Siema, ja nazywam się Bartosz Zamaro i zapraszam Cię na kolejny Hot Lap, tym razem po torze Hungaroring położonym obok Budapesztu w Węgrzech. Rozpędzamy się już do pierwszego zakrętu, hamujemy około dziewięćdziesiątego metra, klipujemy pięknie Apex na wyjściu, wykorzystujemy całą szerokość toru na wyjściu. Do drugiego zakrętu hamujemy tam na tym cieniu mniej więcej na sześćdziesiątym metrze i na czwórce ładnie wychodzimy z właśnie owej dwójki. Teraz zakręt numer cztery, bardzo trudny zakręt, zbijamy do szóstki, wykorzystujemy całą szerokość toru, a piątkę przejeżdżamy na biegu piątym płynnie, tak aby nie stracić trakcji na wyjściu. Potem szykana bardzo trudna, nie najeżdżamy zbytnio na tarki, żeby nas nie podbiło i sekcja zakrętów osiem, dziewięć oraz dziesięć. Przejeżdżamy na piątym biegu, staramy się wnieść w niej jak najwięcej prędkości. Teraz zakręt jedenasty, gdzie na wejściu klipujemy tarkę, aby nabrać jak najwięcej rotacji. Teraz zakręt dwunasty, na czwórce wykorzystujemy całą szerokość toru na wyjściu, a w zakręcie trzynastym zbijamy do czwórki dla lepszej rotacji, a piątkę wbijamy na wyjściu. Teraz ostatni zakręt, zakręt czternasty na piątce, ładnie wychodzimy, wykorzystując cały limit toru i tak właśnie zakończyliśmy kółko na Hungaroringu.